Tomasz Kuriata, dzień dobry. Już za moment rozmowa z Krzysztofem Brejzą, europosłem z Koalicji Obywatelskiej.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl. Radio Doba.
Każdy na temat.
No, dzisiaj to muszę tak bardzo szybko mówić nawet, bo dużo się dzieje. Krzysztof Brejza, europoseł z Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry panu, witamy państwa.
Jest pan w Dzierżoniowie w ramach takiego objazdu członków Koalicji Platformy Obywatelskiej po Dolnym Śląsku w związku z kampanią prezydencką. Ja chciałem się zapytać od razu, czy to taka strategia przed drugą turą na zasadzie wszystkie ręce na pokład?
Oczywiście obywatele naprzód, to obywatele zdecydują, kto będzie prezydentem Rzeczpospolitej. Każdy głos jest na wagę złota, każdy z nas, z państwa znajomych, członków rodziny, zdecyduje nie tylko o 5 latach prezydentury, zdecyduje o losach Polski, zdecyduje o losach Europy Środkowo-Wschodniej, bo my jesteśmy liderem całego regionu i patrzy na nas cała Europa. Jakie będzie rozstrzygnięcie w Polsce?
Czy piwo u Mentzena będzie miało wpływ na wynik wyborów?
Z pewnością będzie miało.
To w ogóle brzmi absurdalnie, nie? Że zadajemy takie pytanie.
No można rozmawiać, możemy różnić się z panem Mentzenem w wielu rzeczach. Natomiast nie można odmówić mu tego, że dał płaszczyznę do tego, żeby rozmawiać. To jest to, czego brakowało w polskiej polityce przez ostatnie lata. I Rafał Trzaskowski pokazał w trakcie tej rozmowy, że ślepo nie podpisze wszystkiego jak leci. Rafał Trzaskowski pokazał, że ma swoje poglądy i w tej dobrej dyskusji jest w stanie je uzasadnić. Jestem przekonany, że przekonał część wyborców Sławomira Mentzena do tego, że w imię troski o Polskę, w imię troski o przyszłość Rzeczpospolitej, Polskę w Unii Europejskiej, ale też w imię takich wolności elementarnych nas wszystkich i wolności, która dla wyborców Mentzena jest bardzo ważna, warto zagłosować na Rafała Trzaskowskiego.
Czy niedzielny marsz uzna pan za, czy uznaje pan za sukces Rafała Trzaskowskiego?
To jest sukces Rafała Trzaskowskiego, to jest sukces,
Bo z drugiej strony słyszę, że tam był sukces marszu Karola Nawrockiego.
no nie, kilka razy więcej obywateli szło w marszu patriotów, a ten marsz pana Nawrockiego ku ułaskawieniom dla aferzystów z PiS, no nie przyciągnął aż tylu zwolenników ułaskawień, bo to będą też wybory na temat tego, czy tych kilkudziesięciu działaczy PiSu z zarzutami za udział w zorganizowanych grupach przestępczych, za wyłudzenia, za korupcję, za wielkie afery, czy Polacy zainstalują tam ułaskawieniacza, takiego człowieka, który taśmowo będzie ułaskawiać.
To takie nowe polskie słowo, jasne.
Ułaskawieniacz, tak, bo to o to służy z decyzją prezesa przecież Kaczyńskiemu, to jest decyzja prezesa do ułaskawień. Czy będzie tam człowiek przyzwoity, uczciwy, Rafał Trzaskowski, który już powiedział, że daje słowo, żadnego polityka nie ułaskawi. To jest bardzo ważne, niezależnie od różnic. Możemy się różnić w wielu rzeczach, ale bardzo ważne jest to, żeby prezydent żadnych polityków nie ułaskawiał. I głosując na Rafała Trzaskowskiego mamy taką pewność.
Taka ocena kampanii przed tą drugą turą, jakie są pana wnioski na temat strategii obu kandydatów?
Bardzo dobra kampania Rafała Trzaskowskiego, pokazująca autentyczność, pokazująca wartości, znaczenie tych wyborów i konfrontująca tak naprawdę dwie osobowości. Z jednej strony człowiek wiarygodny, człowiek z życiorysem opartym na doświadczeniu, kompetencji, przyzwoitości. Z drugiej strony decyzja prezesa, człowiek, wokół którego jest tyle brudu, można powiedzieć, tyle znaków zapytania i też potwierdzonych afer, że szkoda w ogóle mówić. Myślę, że wielki błąd, i to też posłowie PiSu nieoficjalnie mówią, Jarosław Kaczyński popełnił, stawiając na tego człowieka, który uwikłany jest w trójmiejski półświatek, a Polska potrzebuje prezydenta, który będzie prezydentem wszystkich Polaków, który będzie budował wspólnotę, zapewni nam bezpieczeństwo, a na pewno nie może być to prezydent Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, nie może być prezydentem człowiek, który jest typem spod ciemnej gwiazdy.
Tak teraz zapytam o tą mobilizację wyborców. No, stąd pana wizyta w Dzierżoniowie, nie rozmawiamy przez telefon, jest pan w naszym studiu. Jakie działania podejmuje Koalicja Obywatelska, aby zwiększyć frekwencję? Czy widzi pan ryzyko niskiej frekwencji? Co robicie, żeby przekonać niezdecydowanych, zwłaszcza tych, którzy są zawiedzeni tempem zmian obiecanych przez koalicję w 2023?
Przekonujemy, że do wprowadzenia pełnych zmian, przywrócenia wolności praw kobiet, wprowadzenia reform, przyspieszenia wymiaru sprawiedliwości zniszczonego przez pana Ziobrę, który w zasadzie nie funkcjonuje teraz. Sądy działają bardzo opieszale na skutek paraliżu, który politycy PiS zafundowali. Do przyspieszenia, do tej rewolucji takiej pozytywnej dla Polski potrzebny jest prezydent, który będzie inicjować ustawy, będzie współdziałać z rządem, tam gdzie trzeba, będzie też oczywiście rząd pospieszać. Z pewnością zainstalowanie człowieka, który bardziej kojarzy się z nierządem niż z rządem, czyli decyzji prezesa, doprowadzi do paraliżu decyzyjnego w Polsce, bardzo groźnego w tym momencie geostrategicznym dla Rzeczpospolitej.
Ale przyzna pan i sam to potwierdza Rafał Trzaskowski, że to tempo zmian, ja mówię o rządzie oczywiście w tym momencie, o działaniu Sejmu, całej tej szerokiej koalicji i jak dotrzeć do tych ludzi, którzy są jednak zawiedzeni. No, to jest to najważniejsze pytanie.
Rozmawiając, stąd jesteśmy dzisiaj na Dolnym Śląsku, stąd wiele akcji, chociażby kobiety na wybory, akcji również środowiskowe. Trzeba szczerej rozmowy, tak jak u Sławomira Mentzena. Trzeba szczerze powiedzieć, tworzymy rząd koalicyjny kilku ugrupowań. Nie wszystko udało się, ale odblokowaliśmy środki z Unii Europejskiej na rozwój, środki na poprawę sytuacji w szpitali, poprawę leczenia onkologicznego. Mnóstwo projektów pozytywnych rząd przeprowadził, mimo prezydenta, który stara się blokować jak może.
Jest pan europosłem, stąd teraz moje kolejne pytanie. Wpływ wyniku na przyszłość Polski w Unii Europejskiej, jak wybór prezydenta może wpłynąć właśnie na relacje Polski z Unią Europejską? To jest bardzo ważne pytanie.
Wybór pana decyzji prezesa będzie wzmocnieniem tego stronnictwa prowschodniego w Unii Europejskiej. Pan Orban proputinowski, pan Fico proputinowski będą zacierać ręce. Całe szczęście w Rumunii zwyciężył pan Dan o poglądach prozachodnich, proeuropejskich. Obserwujemy wszyscy wojnę informacyjną.
Mimo tego, że zdecydowanie przegrał tą pierwszą turę, prawda?
Tak, mimo tego, że pan Simion proputinowski wygrał 40% pierwszą turę, obserwujemy wszyscy wojnę informacyjną. Służby Putina, farmy trolli rosyjskie robią wszystko, żeby zobrzydzić nam, Polakom, Zachód, Unię Europejską. Farmy trolli rosyjskich robią wszystko, żeby zobrzydzić prozachodni kierunek w Polsce. Musimy być też świadomi, że tak jak społeczeństwa Finlandii, Rumunii, Węgier, Czech i Niemiec, jesteśmy poddawani wojnie psychologicznej służb rosyjskich.
Ja myślę, że
Wybór jest prosty. Głosujmy za tym kandydatem, który jest za silną Polską w silnej Unii Europejskiej, bo osłabianie w tym momencie pozycji Polski wewnątrz Unii Europejskiej jest na rękę Duginowi, Putinowi, Zacharowej.
tutaj powinna siedzieć obok pani Barbara Nowacka, ministra edukacji. Tutaj chyba od tego trzeba byłoby zacząć, żeby uczyć młodych ludzi, tych starszych zresztą też, żeby analizować to, co czytamy w tak zwanym internecie, żeby korygować fakty, żeby sprawdzać te fakty.
Mieć myślenie krytyczne, podchodzić do tego, bo w natłoku informacji, zalewu, w tym szumie informacyjnym, który poprzez social media zalewa nas wszystkich, trudno prawdę często od fałszu rozróżnić.
No, dokładnie to jest główna idea moja.
Warto wniknąć w istotę rzeczy, a ta istota na poziomie fundamentalnym jest prosta. Trzeba być w Unii Europejskiej, żeby Polska była bezpieczna.
Jak ocenia pan przebieg samej tej głównej debaty prezydenckiej? Czy będzie miała realny wpływ na decyzje wyborców, czy może większy wpływ będą miały rozmowy u Mentzena, pomijam już to piwo po rozmowie?
Wszystko ma wpływ. Debata bardzo dobra dla Rafała Trzaskowskiego, wyluzowany, spokojny, pełen wiedzy, kompetencji w każdym temacie, bo to jest człowiek, który zarządza największym organizmem samorządowym w Polsce. Pełna merytoryka. No a pan Nawrocki zero wiedzy, ślizganie się po płytkości tematów, no i branie czegoś tam pod dziąsło. Nie może wytrzymać facet bez 20 minut, bez zapodania sobie. Jest bardzo niebezpieczne i tłumaczenie tego jest jeszcze bardziej głupie dla młodzieży, dla naszych dzieci. Absolutnie ten człowiek jest antywzorcem. Ani ustawki nie są żadnym szlachetnym sportem, ani zapodawanie sobie czegoś pod dziąsło. No nie jest to dobry wzorzec dla ludzi, młodych pokoleń.
Dla kogokolwiek.
No absolutnie nie powinniśmy tego promować i politycy PiSu nie powinni tego tłumaczyć, powinni się od tego odciąć.
No ale w tej sytuacji, kiedy już zbliża się druga tura, to już nikt nie będzie się z nich Odcinał, tutaj już nie ma wyjścia, trzeba biec do końca.
Wybierzmy wartości w tych wyborach.
Trochę już o tym powiedzieliśmy, ta rola mediów, mówiliśmy o dezinformacji, ale też pytam o rolę mediów. Czy dostrzega pan problem manipulacji informacyjnej w kampanii, jak można temu przeciwdziałać, czy w ogóle można przeciwdziałać? Snus Nawrockiego kontra badania na posiadanie narkotyków przez Trzaskowskiego. To taki równoważnik, jak miałbym podać jakiś przykład.
Metodą populistów jest budowanie tak zwanej zasady zwierciadła krzywego. Czyli od lat, kiedy widzieliśmy afery PiSu, to oni wymyślali coś i w krzywym zwierciadle przedstawiali jakieś półfakty albo półprawdy, ale Polacy mają swój rozum. Jestem pewien, że polskie społeczeństwo nie zagłosuje na człowieka, który półnagi biegał gdzieś tam po lasach, tłukł się 70 na 70 i polskie społeczeństwo nie poprze człowieka, który uwikłany jest w niejasne związki z trójmiejskim światem przestępczym. Szkoda wielka naprawdę dla Polski jest to antypaństwowe zachowanie Jarosława Kaczyńskiego, że wybrał akurat takiego człowieka o takich patologicznych, można powiedzieć, skłonnościach. Mogę się różnić z PiS-em w wielu rzeczach, ale są tam inne osoby, które mogłyby w tej kampanii wystartować na urząd prezydenta. Prezydentem nie może zostać patoopiekun.
To też nowe słowo. Ta kampania w ogóle przyniesie dużo jakichś nowych słów i nowej analizy, bo przyznam, a trochę już żyję na tym świecie, że to jedna z takich ciekawszych kampanii. Cokolwiek to ciekawsze oznacza.
Obyś żył w ciekawych czasach. To się w pełni spełniło w tej kampanii wyborczej, bo rzeczywiście tak kampanii dziwnej można powiedzieć, jeżeli chodzi o tłumaczenie tego, że coś jest oczywiście niezdrowe, niemądre, głupie, niebezpieczne i przetłumaczanie tego przez sztab PiS, że to jest propaństwowe, no to jest absurd.
No, znaczy żyjemy... Co?
Żyjemy w oparach absurdu. Miejmy nadzieję, że w niedzielę to wszystko wyjaśnimy.
Dwa ostatnie krótkie pytania, bo spieszy się pan na konferencję. Mam nadzieję, że następnym razem, jak pan przyjedzie, znajdzie pan trochę więcej czasu, żeby ten podcast no, móc rozwinąć i trochę więcej wątków ogarnąć. Koalicje i poparcie polityczne. Jakie znaczenie mają deklaracje poparcia od innych ugrupowań? Czy mogą, znaczy myślę, że na pewno wpłyną, ale w jaki sposób na wynik wyborów?
No, bardzo ważne.
Biejat, Hołownia, Senyszyn.
No, pani Senyszyn nawet, świetna imperatorka, można powiedzieć. To pokazuje, że Rafał Trzaskowski jest osobą, która łączy różne środowiska. Od sceny lewicowej, można powiedzieć, pani Biejat, pani Senyszyn, po ruch ludowy z wartościami ruchu ludowego. To jest wspaniałe, że można wybrać prezydenta, wspólnotowego prezydenta, który rozpocznie proces budowy takiej narodowej zgody, która nam wszystkim jest potrzebna po tych latach pisowskich podziałów, szczucia nienawiści i podnoszenia populizmu w całej Polsce.
No i ostatnie pytanie, tak jak już przypomnę, że pan Krzysztof Brejza, europoseł z koalicji, jest moim gościem, a dzisiaj Napięty grafik. Co planuje sztab Trzaskowskiego na te ostatnie chwile kampanii?
Spotkania, rozmowy, cała kampania Rafała Trzaskowskiego to była jedna wielka rozmowa z Polakami, zwłaszcza w małych miejscowościach, w mniejszych miastach, mniejszych miasteczkach. Taką wizję prezydentury ma też Rafał Trzaskowski jako samorządowiec, żeby wyrównywać szanse rozwojowe wszystkich regionów, żeby mieszkańcy Dzierżoniowa mieli takie same rozwojowe szanse jak mieszkańcy innych większych miast w Polsce.
No, myślę, że trochę koalicji zabrakło w tych właśnie mniejszych miastach. Wiem, że był w Świdnicy, ale ciężko Świdnicę nazwać małym miastem. Ale tak jak pytam się znajomych, przyjaciół, to właśnie powiedzieli, że brakowało im tego, żeby pojawić się w tych mniejszych miejscowościach, bo tu też jest Polska. Jak już nawiązujemy do hasła.
Przede wszystkim tu jest Polska lokalna i tu są samorządy i Rafał jako samorządowiec krwi i kości, z pewnością jako przyszły prezydent politykę prosamorządową w oparciu o miasta średniej wielkości, miasta, ośrodki subregionalne, taką politykę będzie prowadzić.
Jest pan warszawiakiem?
Kujawiakiem jest.
Kujawiakiem, ale tak pan nie ma takich widoków jak tutaj z okna, prawda?
Przepiękny jest.
Teraz pozwalam panu sobie zrobić zdjęcie.
Zapiera dech w piersiach. Zrobię zaraz zdjęcie, bo jest cudownie.
Krzysztof Brejza był moim i państwa gościem. Proszę obiecać, żeby następnym razem trochę dłużej, trochę więcej, bo tych pytań miałem o wiele więcej, ale czas goni.
Z wielką przyjemnością.
Bardzo dziękuję.
Pozdrowienia dla Państwa też. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Słuchaliście podcastu Radia Doba. Radio Doba.
Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl.